Jeden dzień z życia Sejmu, pokazujący, jak bardzo większość pisowska potrafi wszystko schrzanić i jak czasem nasza mniejszość demokratyczna jest w stanie zmienić sprawy na lepsze. Zła wiadomość jest taka, że Sejm wczoraj odrzucił wszystkie istotne poprawki senackie do ustawy, która ma niby likwidować Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. Na biurko prezydenta trafi teraz ustawa, która nie jest żadnym rozwiązaniem. Jeżeli w tej formie i w tym kształcie prezydent Duda ją podpisze, Komisja Europejska będzie miała wszelkie podstawy, by nie wypłacić Polsce ani jednego euro na Krajowy Plan Odbudowy. Tym bardziej, że Komisja Europejska jest pod rosnącą presją ze strony Parlamentu Europejskiego. Wczoraj ogromna większość europosłów przyjęła rezolucję, na mocy której Komisja Europejska ma obowiązek Polskę rozliczać z wypełnienia wszystkich tak zwanych kamieni milowych. Dobra wiadomość z Sejmu jest taka, że po wielu miesiącach naszych starań udało się poprawić trochę nieszczęście zwane Polskim Ładem. Sejm przyjął dwie niezwykle istotne zmiany, poprawki Senatu wprowadzające do systemu podatkowego jakże istotne zmiany. Po pierwsze, przywróciliśmy możliwość wspólnego rozliczania się samotnych rodziców z dziećmi w pełnym wymiarze. Po drugie, uzupełniliśmy dochody organizacji pożytku publicznego, zwiększając możliwość przekazywania na ich rzecz do półtora procenta naszego podatku. To ważne, bo po pisowskich zmianach podatkowych dochody organizacji pozarządowych, podobnie zresztą jak samorządu terytorialnego, gwałtownie spadły. Jak widać, presja ma sens. Walczymy dalej.